Wpoznaniu.pl. Poznań w minutę.
Ogromne emocje towarzyszyły wtorkowej sesji Rady Miasta Poznania, podczas której radni mieli zająć się przyjęciem polityki miasta Poznania na rzecz równości i różnorodności społecznej na lata 2024-2026. W sali pojawiło się kilkudziesięciu protestujących mieszkańców, którzy wyrazili swoje niezadowolenie. Skandowali, że radni, którzy są za projektem, są bandytami i komunistami. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar rozpoczął procedurę odwołania prezesa i wiceprezesów Sądu Apelacyjnego w Poznaniu. Sędziów Mateusza Bartoszka, Przemysława Radzika i Sylwię Dembską zawieszono w pełnieniu obowiązków. Ich odwołanie wynika z zarzutu rażącego niewywiązywania się z obowiązków służbowych. W grudniu 2023 roku przeciętna cena za metr kwadratowy mieszkania w Poznaniu wyniosła imponujące 12 332 zł. To wzrost aż o 17% w porównaniu z grudniem poprzedniego roku.